Wyobraź sobie, że sprzedajesz mieszkanie i nagle dowiadujesz się, że musisz zapłacić dziewiętnaście procent podatku. Tylko dlatego, że minęło o kilka miesięcy za mało od zakupu albo darowizny. Brzmi jak koszmar? Dziś w prostych słowach wyjaśnię Ci, jak liczymy te pięć lat w przypadku zakupu, darowizny, jak i spadku. To temat, na którym wiele osób się potyka, a wystarczy znać jedną zasadę, żeby uniknąć niepotrzebnego stresu. Cześć, nazywam się Monika Lisiak, jestem agentem nieruchomości i na tym kanale podpowiadam Ci, co zrobić, żeby na przykład, tak jak w tym filmie, uniknąć zapłaty podatku, jak kupić nieruchomość bez stresu, jak uniknąć niepotrzebnych problemów przy sprzedaży nieruchomości oraz jak można na przykład sprawdzić działkę. Czyli wiele potrzebnych i przydatnych informacji znajdziesz na moim kanale, więc nie zapomnij kliknąć na sam początek dzwoneczka, zasubskrybować mój kanał. Zapraszam Cię, dowiedz się więcej, jak uniknąć podatku. Jeżeli kupujesz mieszkanie albo dom, to pięć lat liczymy od końca roku kalendarzowego, w którym je nabyłeś albo nabyłaś. Na przykład kupujecie mieszkanie czy dom w listopadzie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to pięć lat zaczynamy liczyć od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli mamy cały dwa tysiące dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty i trzydziesty. To oznacza, że bez podatku możesz sprzedać dopiero od stycznia dwa tysiące trzydziestego pierwszego roku. Jeżeli kupiłeś nieruchomość, kupiłaś nieruchomość, to pięć lat kalendarzowych liczy się od następnego roku kalendarzowego, czyli jeżeli teraz mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, no to pięć lat liczymy od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I nie ma w tym wypadku znaczenia, czy kupiłeś w styczniu, czy kupiłeś w grudniu, bo jeżeli kupiłeś w styczniu na przykład dwa tysiące dwudziestego piątego roku, to cały rok tak naprawdę jesteś trochę stratny i liczy ci się nie pięć lat, tylko sześć, bo cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Więc musicie pamiętać o tym, że liczy się kalendarzowy rok od następnego roku. W przypadku darowizny zasada jest taka sama. Liczymy pięć lat od następnego roku kalendarzowego. Ta sama zasada, co przy zakupie nieruchomości. Czyli pięć lat od następnego roku, w którym otrzymałeś darowiznę. Czyli jeżeli na przykład mama przekazała Ci mieszkanie w darowiźnie w listopadzie, załóżmy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to pięć lat kalendarzowych liczymy od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czyli aby sprzedać bez podatku, możesz to zrobić dopiero w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, gdyż liczyliśmy cały dwudziesty trzeci, cały dwudziesty czwarty, cały dwudziesty piąty, cały dwudziesty szósty i cały dwudziesty siódmy, czyli tak jak powiedziałam przed chwilą, sprzedać można od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, żeby nie płacić podatku. I teraz kwestia spadku. I tutaj jest najwięcej pytań. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku zmieniły się przepisy i pięć lat w przypadku spadku liczymy nie od momentu, kiedy ty odziedziczyłeś, odziedziczyłaś nieruchomość, ale od chwili, gdy właścicielem był spadkodawca, czyli osoba, po której otrzymałeś nieruchomość. Czyli załóżmy, że miałeś rodzica, na przykład tatę, który zmarł i kupił swoje mieszkanie w dwa tysiące piętnastym roku. Ty odziedziczyłeś to mieszkanie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to pięć lat liczymy nie tak jak wtedy przy zakupie i przy darowiźnie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli następnego, tylko od momentu, kiedy zakupił tą nieruchomość, czyli od dwa tysiące piętnastego roku. A to oznacza, Że mieszkanie mogłeś sprzedać już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku bez podatku. Dlatego musicie pamiętać, że przy zakupie i przy darowiźnie pięć lat jest inaczej liczone niż przy spadku. Podsumowując, musisz zapamiętać dwie rzeczy. Po pierwsze, że przy spadku pięć lat liczymy od momentu, nie kiedy Ty otrzymałeś spadek, ale spadkodawca, czyli ta osoba, od której otrzymałeś spadek, była właścicielem. A po drugie, przy zakupie, sprzedaży i przy darowiźnie pięć lat liczymy od następnego roku kalendarzowego, w którym otrzymałeś tą nieruchomość albo ją kupiłeś. Znajomość tych zasad pozwoli Ci zaoszczędzić pieniądze, naprawdę duże pieniądze i uniknąć podatku przy sprzedaży nieruchomości. Daj znać w komentarzu, czy te przepisy były dla Ciebie jasne, czy już to rozumiesz, czy może nadal budzą one u Ciebie wątpliwości. I oczywiście zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o bezpiecznym kupowaniu czy sprzedaży nieruchomości. A jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak krok po kroku kupić mieszkanie bez pułapek, zajrzyj do opisu pod filmem.